Witam Państwa. Bardzo, bardzo, bardzo trudny mecz. Tak jak powiedziałem przed meczem, najtrudniejszy, bo określi on kierunek, gdzie będziemy, czy gramy o europejskie puchary, czy będziemy grać o czwarte, piąte miejsce. Przegraliśmy jeden zero. Nie chcę oceniać przeciwnika. Mój zespół, było widać, że wiele, wiele zdrowia zostawił w Poznaniu. Poprzez kartki, poprzez kontuzję, linia obrony całkiem, całkiem zmieniona. Było bardzo widoczne, że miała duże problemy. No i tyle. Byliśmy słabsi o jedną bramkę. Na ławce rezerwowych pięciu piłkarzy młodej Ekstraklasy.
Myśmy sobie zdawali, że Polonia <clears throat> Warszawa to jest jeden z tych zespołów topowych, jest, była na czwartym miejscu czy na trzecim miejscu i walczy o Mistrzostwo Polski. I zdawaliśmy sobie sprawę, że, że czeka nas ciężka przeprawa. Mm, Uważam, że w przekroju całego meczu zasłużyliśmy na tą jedną bramkę. Byliśmy zespołem lepszym, żeśmy stworzyli więcej sytuacji stuprocentowych. I za co bardzo serdecznie gratuluję temu zespołowi, bo grać pod taką presją, jak dzisiaj żeśmy grali, gdy wszyscy z dołu powygrywali i trzeba praktycznie ma się nóż na gardle. E, ta drużyna pokazała, że ma charakter, e, że my nie odpuścimy, że do końca będziemy walczyli e, i że Cracovia zasługuje na to, żeby, żeby grać w, w, w Orange Ekstraklasie. Myślę, że to, co zaprezentował dzisiaj zespół przez większą część meczu, e, zasługuje na coś większego niż tylko miejsce gdzieś w dolnych rejonach tabeli, bo naprawdę kilka akcji było mm, bardzo dobrych. Jeszcze raz gratuluję dla tych chłopaków i dziękuję kibicom, którzy naprawdę dzisiaj w dużej liczbie tutaj stawili się na stadionie i byli naszym dwunastym zawodnikiem.
Do trenera Grembockiego, czy Cracovia zaskoczyła pana takim ustawieniem ofensywnym ze Ślusarskim na skrzydle?
To znaczy nie, nie, na pewno nie zaskoczyła. Artur musiał coś zmienić, bo od dawna nie wygrał. Nas zaskoczyło to, że nasze boki, na, na prawej stronie musiał grać Piątek, który jest nominalnym pomocnikiem, środkowym pomocnikiem. Niestety kontuzję kartki. Nawet w młodej ekstraklasie nie mogliśmy wziąć żadnego chłopaka, bo po prostu takiego nie było. Ten, który był, niezły chłopak w młodej ekstraklasie, jest kontuzjowany od dwóch miesięcy. Sezon jest długi i widać to właśnie po tych ubytkach, że on już jest długi.
Kiedy panu takie ustawienie personalne zaświtało w głowie już na początku tygodnia w Zakopanem, czy dopiero wczoraj przed meczem? No bo trochę wszystkich pan, ciągle pan nas zaskakuje.
My też żeśmy grali z nową obroną dzisiaj po raz kolejny i ona się spisała znakomicie. Jeżeli chodzi o to ustawienie, to to był taki sam pomysł, jak żeśmy grali z Polonią w Pucharze Polski. Tylko mm, personalnie być może były dwie, trzy zmiany. Mm. I to był pomysł już sprzed miesiąca. Powielony.
Dobrze, jak pan ocenia grę Kaszuby po tak długiej przerwie i no, wytrzymał sześćdziesiąt minut, prawda? Pięć razy dochodził do pozycji, można mieć do niego... O to przepraszam, bo to ja mówię, a pan mówi, ma mówić.
Ale panie Andrzeju, ja tak uwielbiam pana słuchać i wyciągam potem te wnioski, potem analizuję w domu.
No nie, to skończę. Pięć razy dochodzi do pozycji strzeleckiej, to świadczy pozytywnie o nim, ale nie strzela, no.
Ja, ja powiem, ja powiem tylko, że szkoda, że Jakub Kaszuba dzisiaj nie strzelił bramki, bo był naszym bardzo mocnym punktem. E, zagrał bardzo dobry mecz. Przy tej jednej sytuacji nie wiem, czy był faul, czy nie, aczkolwiek e, na pewno nie był przepisowo zatrzymywany. E, szkoda, szkoda, bo naprawdę Jakub dzisiaj zagrał super, super zawody. Liczę na niego, tak jak liczyłem na początku sezonu. Tak samo teraz, niestety ta kontuzja na pewno go wykręciła, ale myślę, że będziemy z niego korzystać.
Panie trenerze, a skąd się wzięła zmiana, jeśli chodzi o funkcję kierownika drużyny? Wrócił pan Maciej Madeja.
Jak się szuka, to się wszędzie szuka, ale to nie znaczy, że Igor z nami nie jest, bo, bo Igor z nami zostanie. Igor będzie od zadań specjalnych, a kierownik Madeja od zadań e, takich typowo stricte na ławce.
A, czyli wrócił na ławkę, tak? A dlaczego dzisiaj nie było w ogóle, nawet widzieliśmy na rezerwie Kuliga? Czy to kontuzja, czy słaba forma?
Nie, jest prosta rzecz. No. Wybraliśmy taką osiemnastkę, jaką żeśmy wybrali. Został Mican, Kulik i Kosturbała. Żeśmy się zdecydowali na zawodników bardziej ofensywnych. Wiedzieliśmy, że zawsze Mierzeja możemy na prawej obronie we, e, może zagrać, zawsze może Darek Kus na prawej obronie zagrać. Potrzebowaliśmy grać skrzydłami i myślę, że kilka akcji, zresztą piękna bramka po akcji skrzydłami i myślę, że Paweł Sasin całkiem nieźle się spisał na tej stronie.
Trenera Płatka Arek Baran dzisiaj na ławce rezerwowych powrót sportowy, czy może jakieś, nie wiem, dodatkowe względy medyczne?
Nie no, Arek Baran od momentu swojej kontuzji kręgosłupa na pewno dochodzi do siebie. I są momenty, że wygląda lepiej fizycznie, są momenty, że wygląda gorzej fizycznie. Nie jest na dzień dzisiejszy w stanie nam wytrzymać całego meczu i uważam, że manewr Szeligą był jak najbardziej trafny. Arek potem wszedł, miał uporządkować grę, trochę było nerwowości, ale na pewno jest to zawodnik, który, na którego ja strasznie liczę i to jest kapitan zespołu i w tej kwestii się nic nie zmieni.
Wszystkie wysiłki, które pan podjął w ostatnim tygodniu, one pana zdaniem, no nie wiem, pomogły zespołowi jakoś się bardziej zintegrować?
Trudno, trudno powiedzieć, ja, trudno powiedzieć. Ja myślę, że ten zespół <clears throat> i tak, i tak był dobrze zintegrowany, ale zawsze może być lepiej w życiu, nie? W różnych kwestiach, nie tylko sportowych.
Od razu po, schodząc po, bois-, po meczu zawodnicy powiedzieli, że we wtorek jedziemy do Zakopanego. No to chyba
A jedziecie?
Zobaczymy.